Hej, hej! Witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj speedbuild. Jak już wiecie, mamy nowy dodatek, dlatego przychodzę do Was z budową. Powiem Wam szczerze, że to był mój pierwszy kontakt z tym dodatkiem. Po prostu ta budowa, nie oglądałam wcześniej mebli, nic takiego. Po prostu stwierdziłam, że wybuduję jakiś domek, ale nie chciałam budować zamków, bo teraz mam takie wrażenie, że jest tego za dużo na YouTubie, właśnie przez to, że wychodzi ten dodatek. Dlatego stwierdziłam, że zobaczymy, czy uda się z mebli i tych wszystkich rzeczy właśnie z królewskiego dziedzictwa wybudować zwykły domek dla przeciętnego sima, można tak powiedzieć. No i powiem Wam, że jestem w miarę zadowolona z tego, co wyszło. Używałam tutaj tylko tego najnowszego dodatku oraz gry podstawowej, bo stwierdziłam, że no jak robić test, to robić. Na początku myślałam, że nie będę używać gry podstawowej, ale teraz tego nie żałuję, bo wydawało mi się, że jest po prostu za mało takich rzeczy, takich dodatków, które mi pasowały, które wpadały w ogóle w mój gust. Ogólnie meble podobają mi się, mają ten taki właśnie specyficzny wygląd, taki no właśnie taki dla monarchii, dla takich bogatszych rodzin. Nie jest to złe, nie do wszystkiego to pasuje, jak możecie zobaczyć, ale da się też zrobić coś innego, coś bardziej spokojnego. Myślę, że udowodniłam, że da się zrobić z tego dodatku coś więcej niż tylko zamki, pałace i takie rezydencje wielkie, które są przeładowane tymi rzeczami takimi dość bogatymi. Mam nadzieję, że ten domek Wam się spodoba. Jest to dość prosta bryła, bo nie miałam jakiegoś większego planu na ten dom, po prostu stwierdziłam, że chcę zobaczyć, co doszło i jakie są meble. Powiem szczerze, że nawet podobają mi się podłogi i ściany, są dość ciekawe, ale powiem Wam, że bardzo pozytywnie zaskoczyły mnie zasłony. Bardzo ładnie wyglądają, są takie, są z takiego cienkiego materiału. No po prostu od razu to przykuło moją uwagę i będzie tutaj użyte. Mocno też moją uwagę przykuły kominki, które znajdują się w tym dodatku i powiem Wam, że są naprawdę bardzo ładne, szczególnie ten z tymi świeczkami takimi rozłożonymi, ale ten drugi również i myślę, że przyda się nie tylko do tego domku, ale ogólnie do innych. I jak już jesteśmy w temacie innych domków, to powiem Wam, że w głowie miałam to, że kupię ten dodatek właśnie głównie dlatego, że jak widziałam jakieś recenzje na, na jego temat, to stwierdziłam, że będzie mi pasował do naszego wyzwania Occult Baby Challenge.
bo tutaj można fajne rzeczy z tego zrobić i wykorzystać do naszego domku, dlatego myślę, że za jakiś czas będzie jego zmiana i właśnie będę używać no tych mebli właśnie z tego dodatku i z tych kolekcji, które dochodzą razem z tym dodatkiem. I jak już jesteśmy przy tych kolekcjach, to powiem Wam, że nie spodziewałam się wcześniej, że to będzie tak wyglądać, że będziemy dostawać dodatkowe kolekcje za tą kwotę, którą już płacimy, tak jakby za dodatek. To jest bardzo fajne, aczkolwiek w tych kolekcjach powiem Wam szczerze, że no jest dość mało rzeczy, ale to w sumie chyba jak w każdej kolekcji. Powiem Wam, że ja za dużo ich nie posiadam, bo wychodzę z założenia, że nie do końca ich potrzebuję, no chyba że już stwierdzę, że coś mi będzie do czegoś pasować, to wtedy to kupuję, ale wydaje mi się, że one są mimo wszystko trochę za drogie, no i czekam na promocję, aczkolwiek wydaje mi się, że bardzo rzadko są jakieś przeceny właśnie na te kolekcje. W tym momencie już przejrzałam tryb kupowania i tryb tworzenia sima i powiem Wam, że o ile jestem zadowolona w miarę z tych ubrań, które dostaliśmy, to fryzury nie wszystkie mi się podobają. Jest taka fryzura z takim kucykiem, z takim warkoczem z tyłu. Wydaje mi się, że ona nie jest do końca fajnie zrobiona, jeżeli chodzi o jej przód. Spodziewałam się trochę lepszego wykonania tych fryzur. No powiem Wam, że teraz tak z głowy mi ciężko powiedzieć, która jeszcze, ale była jeszcze jedna, która nie do końca mi się podobała. Więc wydaje mi się, że jeżeli chodzi o fryzury, to nie wszystkie są do końca dobrze zrobione. Aczkolwiek stroje podobają mi się, jestem naprawdę zadowolona z nich. Sukienki są naprawdę bardzo ładne. Szczególnie podobają mi się jeszcze buty na obcasie, bo powiem Wam, że w Simsach bardzo ciężko jest znaleźć jakieś ładne buty na obcasie, które by wyglądały w miarę normalnie, a nie jakoś tak dziwnie. Powiem Wam, że trochę rozczarowałam się meblami do kuchni, bo wydawało mi się, że będą one takie bardziej zdobione, a to są po prostu takie klasyczne szafki. Nie mam nic w sensie przeciwko tego, żeby były takie szafki, ale wydawało mi się, że właśnie jeżeli mamy taki dodatek królewski, to te szafki naprawdę mogłyby lepiej być zdobione. Podoba mi się kuchenka, którą dostaliśmy, bo ma już taki, można powiedzieć, że wbudowany okap. Jest on taki bardziej elegancki, bardziej pasujący do tego dodatku. To mi się bardzo podoba. Roślinki, które dostajemy, też bardzo mi się podobają i tak sobie teraz myślę, że bardzo skaczę po tematach, jeżeli chodzi o tryb budowania, kas i tak dalej, ale powiem Wam, że ja mam problem z nagrywaniem takich dłuższych wypowiedzi, które tutaj Wam teraz prezentuję do tego speed buildu, bo zawsze wychodzą mi one za krótkie, a to dlatego, że chcę za szybko coś powiedzieć i mam po prostu za dużo myśli naraz i dlatego też skaczę po tych tematach.
Ale przejdźmy już tutaj całkiem do naszego speed buildu i przejdziemy teraz do otoczenia, w którym jesteśmy. Powiem Wam, że nie przeglądałam wszystkich dzielnic, ale ta działka, na której jesteśmy, to jest pierwsza działka, jaką kliknęłam i powiem Wam, że naprawdę mnie zaskoczyło to, że dookoła niby mamy jakieś takie miasto, jakieś budynki, a tu jest jedna taka działeczka, która ma zielony krajobraz dookoła, która jest w ogóle na zielonej działce, która ma wodę i tak dalej. I stwierdziłam, że nie szukam dalej i tu buduję. No nie przejrzałam reszty tych działek, tych dzielnic, dlatego no nie jestem w stanie powiedzieć, jak mi się na razie ta okolica ogólnie podoba. Nie miałam też okazji w ogóle jeszcze rozegrać tutaj niczego. Zaraz wzięłam się za budowanie, bo stwierdziłam, że chcę to zobaczyć, jak to wszystko razem wygląda. Bardzo podoba mi się fontanna, którą tutaj też użyłam. Dałam ją tak bardziej z tyłu domu, bo w ogóle mi nie pasowała do tego, żeby dać ją do przodu. W sensie, żeby była w tym naszym takim ogródku zagrodzonym. I teraz tak patrzę na nią, nie wiem, w jakim momencie będzie to, co teraz mówię, ale mam po prostu przed sobą nagranie i tak patrzę, że te roślinki, które znajdują się w tej fontannie, to chyba są z dodatku, w której była Selvadorada, bo mam wrażenie, że to są właśnie takie roślinki, które tam występowały, ale nie jestem na sto procent teraz pewna. Nie mam też bardzo jak tego sprawdzić, ponieważ nie mam uruchomionej gry, ale tak teraz jak na nie patrzę, to wydaje mi się, że tak może być. I też jak patrzę już na ten nasz domek, który zbudowałam, to wydaje mi się, że on ma trochę taki vibe grecki. Tak mi coś tutaj świta, tym bardziej właśnie, że są te rzeźby takich, może to nie są bóstw, ale to są bogowie greccy, jakieś postacie właśnie, które mi się kojarzą z tą Grecją. I wydaje mi się, że naprawdę fajne domki można byłoby zbudować, szczególnie na tych działkach, w których znajduje się to otoczenie takie piaskowe, ta dzielnica piaskowa. Nie byłam tam jeszcze, ale tak jak teraz sobie myślę, to chyba w tym kierunku można tam iść i będzie to całkiem fajnie wyglądać. Podoba mi się też to, że ten nasz dodatek ma tak jakby te dwa style, ten bardziej taki elegancki i bardziej drewniany, można tak powiedzieć. Wydaje mi się, że to jest dobra opcja, bo każdy może znaleźć coś dla siebie, aczkolwiek nie zawsze one kolorystycznie pasują i to mnie zawsze boli, że te meble, które dostajemy, nie są ze sobą spójne kolorystycznie. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale no jakby były, nawet jak to są dwa różne style, to jakby były te same kolory, to naprawdę można by było zrobić jeszcze więcej fajniejszych mebli i wydaje mi się, że to nie jest trudne, żeby po prostu dodać jakieś słocze, które, które można połączyć razem. I naprawdę można by było ten styl ze sobą pomieszać. I tak jak już mówiłam, miałam na samym początku używać tylko tego dodatku, ale stwierdziłam, że muszę użyć gry podstawowej, ponieważ no nie do końca wydawało mi się, że ten domek jest zapełniony. Także użyłam podłogi, użyłam pokryć na ścianę, bo nie do końca mi też pasowały do tego domku te, które się pojawiły. Chociaż te ozdobne takie z widokami są naprawdę bardzo ładne, aczkolwiek nie podoba mi się też to, że nie możemy sami użyć tego widoku, tylko on automatycznie się rozkłada. No i wtedy nie do końca w tych momentach, w których chcielibyśmy, to są te widoki i to jest takie nie do końca fajne. Można by było na przykład już zrobić tak, że osobno każdy element tego naszego arcydzieła na ścianie dać. No i każdy by sobie wybrał i położył tam, gdzie chciałby, żeby to było. Wydaje mi się, że to by była naprawdę dużo lepsza opcja. I tak jak zwykle prawdopodobnie mój komentarz nie będzie do końca odcinka, ponieważ no powiem Wam, że naprawdę czasami nie wiem, co mam powiedzieć o tym domku i wydaje mi się, że naprawdę wszystko już powiedziałam. Wy zostańcie do końca, oglądajcie, bo naprawdę dużo się w międzyczasie zmieniało. Pierwsza wersja nie jest ostatnią, także naprawdę oglądajcie. A jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!